Witam w segmencie poświęconym nieistniejącym już markom samochodów. Dziś w programie marka Horch. Zapnijcie pasy, ruszamy. Horch to niemiecka marka samochodów produkowanych od 1901 do 1932 roku pod własnym szyldem Horch. Od 1932 roku stanowiła część koncernu Autounion, a produkcja pojazdów na dobre zakończyła się w roku 1959. Samochody spod znaku dużego H zawsze stanowiły wyznacznik luksusu, innowacyjnych rozwiązań konstrukcyjnych oraz wysokiej jakości. A wszystko to za sprawą Augusta Horcha, genialnego konstruktora i inżyniera. Do 1899 roku August Horch pracował jako inżynier budowy maszyn m.in. u Karla Benza w Mannheim. Pragnąc się usamodzielnić, założył spółkę ze swoim pierwszym partnerem biznesowym, Salim Herzem. Jeszcze w tym samym roku w dawnej stajni w kolońskiej dzielnicy Ehrenfeld, gdzie rozpoczął produkcję wozów silnikowych. Pierwszy Horch miał silnik o mocy 4,5 konia mechanicznego oraz posiadał aluminiową skrzynię korbową, co było w tamtych czasach niespotykane. Samochód posiadał konstrukcję otwartą. Oświetlenie zapewniały mu lampiony, w których umieszczano świece. W odróżnieniu od późniejszych samochodów Horch, posiadających potężne silniki, pierwszy Horch ledwo mógł osiągnąć maksymalną prędkość 32 km na godzinę. Kolejne wyprodukowane samochody powstały w 1901 roku. Posiadały silnik dwucylindrowy o mocy 5 i 10 koni mechanicznych. Biorąc pod uwagę, że branża motoryzacyjna dopiero raczkowała, a samochody stanowiły dość ekstrawaganckie hobby, firma pana Augusta dość szybko popadła w kłopoty finansowe, co skutkowało tym, iż pan Horch musiał szukać nowych partnerów biznesowych. 3 lata później firma została przeniesiona do Reichenbach w Vogtland. Rok później firma wyprodukowała pierwszy w Niemczech samochód z silnikiem czterocylindrowym o mocy 20 koni. Na skutek poszukiwania większej siedziby następuje kolejna przeprowadzka do Saksonii, do Zwickau w 1903 roku. Tam właśnie 10 maja 1904 roku pan August zakłada Horch & Cie Motorwagenwerke AG, spółkę akcyjną, której właścicielami staje się 9 akcjonariuszy. W pierwszym roku funkcjonowania nowej spółki powstaje 21 pojazdów. W 1907 roku trafia pod maskę Horcha po raz pierwszy sześciocylindrowy silnik. Pojawiają się również pierwsze sukcesy w sporcie motorowym w postaci 3 złotych medali w wyścigu Berlin-Lips-Berlin. Inni członkowie Rady Nadzorczej nie podzielali pasji pana Augusta do sportu motorowego, ponieważ było to w ówczesnych czasach bardzo kosztowne hobby.
Ostatecznie po wielu kłótniach z dyrektorem finansowym firmy Horch, pan August został usunięty z firmy. Niezrażony założył 16 lipca 1909 roku drugą firmę, którą nazwał August Horch Automobilwerke GmbH w Zwickau. Decyzją sądu musiał jednak zmienić nazwę firmy, gdyż była ona zbyt podobna do firmy jego byłych wspólników. I tak oto 25 kwietnia 1910 roku pan August stworzył firmę Audi Automobilwerke GmbH. Firma Horch pomimo sporów z pierwotnym założycielem firmy nadal produkowała wysokiej klasy samochody. W latach 20. pod maski samochodów zaczęły trafiać rzędowe ośmiocylindrowe jednostki napędowe, a głównym udziałowcem firmy staje się berliński wizjoner Maurice Stauss. Sprawił on, że marka Horch stała się bardzo pożądana i stanowiła wyznacznik luksusu. Udało mu się osiągnąć taki efekt, łącząc reklamę swoich produktów ze sztuką. Stauss twierdził, że tylko taka reklama odniesie sukces, która będzie w stanie ukazać unikalne cechy samochodów Horch. Rzędowa ośmiocylindrowa jednostka o pojemności 3 litrów i mocy szacowanej na 65 koni mechanicznych trafiła pod maskę modelu Horch 430 i była w stanie rozpędzić go do 115 km na godzinę, co przy wadze oscylującej w okolicach 1,8 tony było sporym osiągnięciem. Natomiast na pewno auto nie należało do tych z segmentu ekonomicznych, ponieważ średnie spalanie wynosiło około 19 litrów na 100 km. W 1923 roku Paul Daimler, współpracownik Staussa, pracował dla Horcha jako główny inżynier silników ośmiocylindrowych, a pojazdy Horch stały się następnie pierwszymi, które wprowadziły ośmiocylindrowe silniki do produkcji seryjnej. W 1928 roku firma została przejęta przez Jürgena Skaft Rasmussena, właściciela firmy DKW, który w tym samym roku dokonał zakupu pozostałości po amerykańskim producencie samochodów Rickenbacker. Zakup ten był istotny z powodu faktu, iż obejmował on sprzęt do produkcji silników ośmiocylindrowych. W 1932 roku na targach w Paryżu firma Horch zaprezentowała niebagatelny pojazd. Był to Horch o oznaczeniu 670 z 12-cylindrowym silnikiem w układzie V, który wzbudził spore zainteresowanie. Zdecydowano, aby rozpocząć produkcję seryjną tego modelu. Jak jednak okazało się, targowe zainteresowanie nie przełożyło się na fizyczny popyt. Sprzedano zaledwie 80 egzemplarzy modelu 670. Warto spojrzeć również na ramy czasowe, w których się znaleźliśmy. Sytuacja na rynku motoryzacyjnym, jak zresztą i każdym innym, była ciężka. Od 1929 roku panował wielki kryzys, który rozpoczął się 24 października 1929 roku od czwartkowego krachu na Wall Street, który do historii przeszedł pod nazwą Czarnego Czwartku. A dotknął on praktycznie każdą gałąź przemysłu, w zasadzie we wszystkich krajach.
W roku 1932 z inicjatywy Saskiego Banku Państwowego Sassische Staatsbank, mając na względzie ciężką sytuację na rynku motoryzacyjnym, powstaje spółka Autounion, czyli efekt fuzji Audi, DKW, Horch i Wanderer. Rok później w zakładach Horcha zaczęto produkcję samochodu z ośmiocylindrowym silnikiem w układzie V. Opracowano również silnik o pojemności sięgającej prawie 5 litrów konstrukcji Paula Daimlera, który zachwycał kulturą pracy i niezawodnością. Samochody Horch z lat 1926-1935 trafiły na rynek pod zbiorczą nazwą Horch 8. Pojazdy stanowiły kwintesencję piękna, mocy i niezawodności, stając się symbolem wyższych wymagań konsumentów na lata. W roku 1935 zniesiono podatek, który nakładany był od pojemności silnika, a firma Horch wprowadziła kolejną serię pojazdów z ośmiocylindrowymi rzędowymi silnikami, legitymującymi się na początek mocą 100 koni, a wkrótce i 120 koniami mechanicznymi, tym razem o zbiorczej nazwie 5. 120-konna jednostka najczęściej montowana była w kabrioletach Horch 853. Krótko po zaprezentowaniu modelu 853 zyskał on miano najpiękniejszego ze wszystkich samochodów marki Horch. Ten właśnie model walnie przyczynił się do utrzymania miana wiodącego producenta samochodów luksusowych, który w 1937 roku wynosił ponad 50% rynku. Lata 30. dla firmy Horch przyniosły wprowadzenie nowej linii tańszych i mniejszych, ale nadal pięknych samochodów V8. Rok 1936 był rokiem jubileuszowym z racji wyprodukowania w Zwickau 25-tysięcznego ośmiocylindrowego luksusowego samochodu. Warto wspomnieć również fakt, iż to wyścigowy dział Horcha opracował, a później zbudował samochody wyścigowe Autounion Grand Prix typ od A do D w latach 1933-1939. Lata wojenne przyniosły zapotrzebowanie na innego rodzaju pojazdy niż ekskluzywne niszowe limuzyny. Prym wśród takowych limuzyn wybieranych przez nazistowskich bonzów wiodły Mercedesy. Produkcja cywilna samochodów została zawieszona po marcu roku 1940. Koncern Autounion, w skład którego wchodził Horch, stał się głównym dostawcą pojazdów dla niemieckiej armii, czyli Wehrmachtu. Powstały sygnowane nazwą Horch takie pojazdy jak standardowy samochód osobowy Horch 108 oraz średni standardowy samochód Horch 901. Podczas II wojny światowej zakłady doznały ciężkich uszkodzeń na skutek alianckich bombardowań. Lata powojenne zaś to powszechnie panująca bieda i brak popytu na auta spod znaku dużego H. Warto wspomnieć o ostatnim pojeździe sygnowanym marką Horch. Był to model Horch P240 z sześciocylindrowym silnikiem, produkowany od 1955 do 1959 roku w starych zakładach Horcha. W 1958 roku zakłady Horch i Audi mieszczące się w Zwickau zjednoczyły się w koncern IFA, tworząc nową markę Sachsenring. Wcześniejszy model Horcha P240 przemianowano na Sachsenring P240. Niestety, na skutek niezrozumiałych decyzji administracja radziecka zakazała eksportu modelu P240 poza NRD, co sprawiło, że administracja gospodarcza NRD postanowiła zaprzestać produkcji pojazdu. I tak zakończyła się historia pożądanych przez wielu samochodów firmy Horch. Warto wspomnieć, że obecnie prawa do marki posiada firma Audi, która wchodzi w skład grupy Volkswagen AG. Od dłuższego czasu krążyły wieści o reaktywacji marki Horch, lecz do dziś pozostały te słowa niczym niepotwierdzonymi plotkami. Samochody spod znaku dużego H do dziś stanowią gratkę dla kolekcjonerów motoryzacji z całego świata i potrafią osiągać zawrotne ceny. Dla przykładu 24 czerwca 2006 roku został wystawiony na aukcji w Cortland w stanie Nowy Jork bardzo rzadki Horch 853A Sport Cabriolet z 1937 roku w oryginalnym, nieodnowionym stanie, a sprzedany został za niebagatelną sumę 299 tysięcy dolarów. Obecnie w Zwickau znajduje się powszechnie znane muzeum August Horch Museum. Na sam koniec ciekawostka. Pod koniec lat 30. Horch dostarczył ograniczoną liczbę promocyjnych szalików z logo Horch. Wysyłane były tylko do najzamożniejszych klientów. Bardzo szybko stały się bardzo poszukiwanym przedmiotem kolekcjonerskim wśród zagorzałych pasjonatów przedwojennej motoryzacji. Wiąże się z tym również pewna kontrowersja, ponieważ jednymi z najbardziej zagorzałych poszukiwaczy tych właśnie pamiątek, szczególnie podczas wojny, byli starsi członkowie SS. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.